Zawodniczki gotowe do startu. Prosimy o start. Tylko trzy zawodniczki z rekordem życiowym poniżej jednej minuty. Ale na pewno tutaj będą walczyć o jak najlepszy wynik. Również pozostałe zawodniczki. Na razie Klara Kowalska trzynaście pięćdziesiąt siedem po dwudziestu pięciu metrach. Nieznacznie za nią Gabriela Król. Klara Kowalska dwadzieścia osiem i czterdzieści jeden setnych sekundy. Teraz Gabriela Król przyspieszyła wyraźnie. I ostatnie dwadzieścia pięć metrów. Gabriela Król pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt dziewięć setnych sekundy, Klara Kowalska miejsce drugie i Marta Poppe miejsce trzecie. Teraz wystartuje seria druga.